Prezydencie, Szanowni Państwo, tak szybko odniosę się do słów swoich poprzedników, tak szybko. Pani Iwono, po pierwsze e, lekcje wychowania fizycznego, po drugie e, nie młodzież, dzieci są niesforne, tylko przede wszystkim w tym kraju dorośli. E, Następna kwestia, chciałbym się odnieść do słów pana radnego Macieja Drabio, który cały czas artykułuje, iż swoje propozycje bądź, bądź krytykę przedstawiają radni PiSu, P O w skrócie, a należy zwrócić uwagę na to, że my jesteśmy radnymi miasta Siedlce. I przede wszystkim i tylko i wyłącznie, i na to należy zwrócić uwagę, reprezentujemy y, poglądy y, mieszkańców. Również chciałbym się y, odnieść do słów pana prezydenta, y, który powiedział, iż konferencja dotycząca systemu śmieciowego, tak ogólnie mówiąc, była zorganizowana przez partię polityczną. Zwracam uwagę na to, że była zorganizowana przez radnych miasta Siedlce i zasadniczo powtarzam to, radnych miasta Siedlce, którzy występowali z pomysłem na system śmieciowy, ogólnie y, y, ubierając, y, dotycząc tej konferencji. Natomiast y, nie zgodzę się z sytuacją, w której y, pani naczelnik odnosi się do tej konferencji, która odbyła się w marcu, dzisiaj. Przecież to była propozycja ze strony radnych, pomysł, na który należało się odnieść zaraz po tej konferencji, a bądź w krótkim czasie i być może to byłby krok do przodu, jeżeli chodzi o system śmieciowy. Być może, nie dzisiaj. Dzisiaj już jest, bym powiedział, za późno. To znaczy za późno, dużo za późno. Absolutnie nie zgadzam się z sytuacją, w której, w której mamy do czynienia ze spotkaniem administratorów z prezydentem miasta, a kim są administratorzy, administratorzy w, w Siedlcach i w każdym mieście? To są przede wszystkim przedstawiciele mieszkańców. Oni najbardziej wiedzą, mają największe doświadczenie i wiedzę, jeżeli chodzi w tym przypadku o system śmieciowy. Jeżeli mamy taką sytuację, w której przedstawiana jest uchwała przez pana prezydenta, pokazująca określone kwoty, a szczególnie kwoty i podwyżki, przedstawiana jest, dochodzi już, mamy miejsce z przetargami na określone sektory, jeżeli chodzi o odbieranie śmieci i zaprasza się administratorów. To nie w tym momencie. Mamy długi rok, wiele miesięcy na to, żeby z administratorami spotykać się, rozmawiać, zbierać doświadczenia, bo tak jak powiedziałem, tam są największe doświadczenia i ci ludzie mają co nam przekazać, zarówno radnym, jak i panu prezydentowi. W mojej ocenie Jeżeli chodzi o podwyżki w systemie śmieciowym, to przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na to, iż mieszkańcy uczestniczą w określonym etapie tego systemu śmieciowego, a, a mianowicie w, w etapie odbierania. I tutaj jest naszym zadaniem, zadaniem e, e, Urzędu Miasta, aby tak wypracować system śmieciowy i, tak, i na tym to polega, ażeby system śmieciowy szedł, szedł równo, jeżeli, jeżeli chodzi o sprawę podwyżek, bo tych podwyżek nie unikniemy, ale te podwyżki mają być iść równo z, ze zmianami, które muszą następować w systemie śmieciowym. I uważam, że podwyżki, jeżeli chodzi o system śmieciowy, powinny następować etapowo. Etap pozwoli nam na, na to, iż wniesiemy jakąś podwyżkę, ale i dokonamy przez ten okres czasu, określony okres czasu analizy, co zrobiliśmy dobrze w systemie, co zrobiliśmy źle i to nam pozwoli na doświadczenie i analizę, czy następna podwyżka jest potrzebna mieszkańcom, bo mówimy dzisiaj o mieszkańcach tego miasta, a nie mówimy o tym budynku zaniedbanym, nie mówimy o, o ulicy, mówimy o czynniku ludzkim. I dla mnie jest najistotniejsze to, ażeby wykonać e, uchwałę, która będzie mówiła o etapowym, o doświadczeniu, jeżeli chodzi o system śmieciowy i o podwyżce, który niestety no, e, będziemy musieli taki, taką decyzję podjąć, podjąć decyzję podwyżki, ale ona jest tylko elementem. Elementem całości, a nie elementem zasadniczym, że tak naprawdę mija rok czasu, a my mówimy tylko i wyłącznie o jednym elemencie, jeżeli chodzi o system śmieciowy, o podwyżkach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.